Jeden podpis dzieli nas od kolejnej wojny na Bliskim Wschodzie. Izraelskie media donoszą, iż tamtejszy minister obrony Yoav Galant i szef sztabu generalnego Herzi Halevi właśnie zatwierdzili plany operacji lądowej w Libanie. Teraz czekamy już tylko na akcept premiera Benjamina Netanjahu, który ma wydać rozkaz o rozpoczęciu ofensywy i który właśnie przebywa z wizytą u Donalda Trumpa. Co ustalili obaj panowie? To skandal! Francuzi oburzyli 2 miliardy chrześcijan na całym świecie, fundując nam pierwszy taki w historii satanistyczny drag show zamiast ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Dlaczego plucie na uczucia religijne chrześcijan jest w Europie powszechnie akceptowane? Islam czy judaizm traktujemy przecież z najwyższym szacunkiem, robiąc wszystko, żeby tylko nie urazić innych religii. Znany dziennikarz sportowy Przemysław Babiarz pozwala sobie skomentować to, co widzi, za co zostaje zawieszony przez TVP. Czy słusznie? Sami zobaczcie. W poprzednich newsach mówiłem, że to będzie ostatnie wydanie w lipcu, ale jak tylko zobaczyłem, co Francuzi popełnili na ceremonii otwarcia igrzysk, to stwierdziłem, że nie mogę przejść koło tego obojętnie i że pora wracać. Wiedziałem, że to będą p***ne igrzyska, ale nie sądziłem, że aż tak. Zacznijmy od obrażania uczuć religijnych. Elon Musk pyta w ankiecie, czy według was ceremonia otwarcia była zorganizowana w klimacie satanistycznym. Większość ludzi odpowiada, że tak. I naprawdę ciężko nie odnieść wrażenia, że był to jakiś chory satanistyczny drag show. Przepraszam bardzo, co to jest? Ktoś z was ma może pomysł? Bo ja do tej pory nie wiem, co ja zobaczyłem. Amerykańska firma C Spire wycofuje wszystkie swoje reklamy po tym, jak w trakcie ceremonii otwarcia wyśmiano symbolikę chrześcijańską. Chodzi o obraz przedstawiający ostatnią wieczerzę i to, jak go skarykaturyzowano. Nie jestem specjalnie wierzący, ale wkurza mnie, kiedy w Europie wszystkie inne religie traktuje się z wielkim szacunkiem i robi co się tylko da, żeby nie urazić uczuć religijnych Hindusów czy muzułmanów, ale na chrześcijaństwo się pluje. Na chrześcijaństwo, na którym ufundowano Europę. Dobrze, rozumiem, jesteś nowoczesnym Europejczykiem i nie chodzisz do kościoła i nie ma w tym nic złego, ale nie można atakować milionów chrześcijan wciąż zamieszkujących stary kontynent. I to jeszcze na oficjalnej państwowej ceremonii, która idzie na cały świat. Odgrywają ostatnią wieczerzę Chrystusa przy pomocy przebranych za baby wymalowanych facetów, świecących ciałem i pokazujących tyłki. Wszystko w sercu Europy, która została ufundowana na chrześcijaństwie, czego wciąż dowody widzimy na wielu flagach państwowych noszących krzyż, tak jak flaga angielska, szkocka, duńska, fińska, norweska, szwedzka, a nawet grecka. W każdym kraju arabskim za tak silne odwołanie się do ich symboli religijnych w tak ordynarny sposób byłaby dekapitacja przy użyciu szabli na rynku. Nie tylko państwo dobrałoby wam się zresztą do skóry, ale zwykli obywatele też. Spaliliby wam domy. Jak to jest, że w Europie, która ma chrześcijański rodowód, nie można złego słowa powiedzieć o islamie, Ani krytykować muzułmanów, ale pluć na chrześcijan można do woli. Już nawet muzułmanom jest szkoda chrześcijan, a to często się w historii nie zdarzało. Tak żałośni stali się Europejczycy. Dziewczyna z Syrii pisze na swoim Twitterze: mam tego dość, jestem muzułmanką i mam tego dość. Dlaczego chrześcijanie nic nie robią? Dlaczego jesteście słabi? Poza obrażaniem symboli religijnych mamy też psucie głów młodym widzom. Jakie oni dziś mają w mediach wzorce? Przecież zobaczcie, temu facetowi spod spódniczki wystaje worek. To, że chłop się przebrał za babę, to jedno, ale że pokazuje części ciała, które powinny być zakryte, to jest absolutny skandal. A przepraszam, którą konkretnie dyscyplinę reprezentuje ta pani? Kometo, przybywaj! Tyle się mówi, że influencerzy dają naszym dzieciom zły przykład. Ja myślę, że państwo francuskie daje jeszcze gorszy. Zaraz rodzi mi się syn. Co ja mam mu powiedzieć, jak kiedyś będziemy oglądali otwarcie igrzysk w Berlinie, Londynie czy nie daj Boże znowu w Paryżu? Jako dla rodzica bezpieczniej będzie dla mnie oglądać ceremonię otwarcia organizowaną przez komunistyczny reżim w Pekinie czy zbrodniczy reżim w Moskwie, bo tam pokażą balet, muzykę klasyczną, odwołanie do antycznej Grecji. Nie będzie dewiacji. Przemysław Babiarz, który od lat komentuje w TVP wszystkie wydarzenia sportowe, jak zobaczył, co Francuzi odstawili, to tak skomentował utwór Johna Lennona pod tytułem Imagine, który tam właśnie wtedy grali. Imagine, czyli świat bez nieba, narodów, religii. I to jest wizja tego pokoju, który wszystkich ma ogarnąć. To jest wizja komunizmu, niestety. I pan Babiarz ma z powodu tego, że powiedział prawdę, wielkie kłopoty. TVP odsunęło go od prowadzenia igrzysk, został zawieszony, może w ogóle straci pracę, a prowadzący dziennik zaczął za Babiarza przepraszać.
Mamy Państwu jeszcze do zakomunikowania oświadczenie Telewizji Polskiej. Wzajemne zrozumienie, tolerancja, pojednanie to nie tylko podstawowe idee olimpijskie, to także fragment i fundament standardów, którymi kieruje się nowa Telewizja Polska. Nie ma zgody na jej łamanie. Informujemy, że po wczorajszym skandalicznym wystąpieniu i słowach Przemysława Babiarza został on zawieszony w obowiązkach służbowych i nie będzie komentował zmagań podczas Igrzysk Olimpijskich.
Jaki wstyd! Facet potępia komunizm i za to usuwają go z programu. Czyli żyjemy w komunie. Następna sprawa, żałosny poziom oprawy. Jak bardzo poczulibyście się oszukani, gdybyście wydali 1600 euro, czyli 6800 zł i otrzymali w zamian taki spektakl. Cieszę się, że nie jestem Francuzem. Nie chciałbym mieszkać w Paryżu. Kocham Polskę za to, że w niewielu kwestiach przypomina Francję i serio nie wiem, dlaczego miliony Polaków jest wciąż tak zachwyconych Zachodem i ma kompleks polskości. Tam nie ma absolutnie nic dobrego. Okej, w latach 70. PRL to był skansen, a Paryż to był wielki świat. Ale teraz to oni przyjeżdżają do nas do Warszawy i się zachwycają, a u siebie pod wieżą Eiffla mają marokański bazar i smród pieczonego na ognisku kota. W Paryżu, Londynie i Berlinie już tylko architektura i pomniki dawnych wielkich postaci przypominają nam o mijającej na naszych oczach wspaniałej zachodniej kulturze, która trzęsła światem od czasów rzymskich. Niestety, ale państwa te na stałe przejęła lewica, czego dowodem były choćby ostatnie wybory we Francji, w których rdzenni Francuzi w większości opowiedzieli się za rządami prawicowymi, mając dość całego tego absurdu, Ale prawica i tak przegrała, uzyskując dopiero trzeci wynik wyborczy, tak bardzo zmanipulowaną mają ordynację. USA jeszcze walczą i może po wygranej Trumpa zawrócą z tej chorej drogi degradacji ich tradycyjnych wartości. Konflikt izraelsko-libański dalej eskaluje. Właśnie znaleźliśmy się w przededniu kolejnej wojny na Bliskim Wschodzie. Tamtejsze media donoszą, iż izraelski minister obrony Yoav Galant i szef sztabu generalnego Herzi Halevi zatwierdzili plany operacji lądowej w Libanie. Teraz czekamy już tylko na podpis premiera Benjamina Netanjahu, który ma wydać rozkaz o rozpoczęciu ofensywy. Izraelska strategia ma zakładać błyskawiczne uderzenie z lądu i powietrza, co oznaczać będzie kolejne dziesiątki tysięcy ofiar po stronie cywili. Świetnym do tego pretekstem okazał się atak rakietowy na boisko piłkarskie, jakiego w mijający weekend dopuścił się Hezbollah, a w którym zginęło 12 izraelskich nastolatków. W odwecie Izrael zapowiedział, że zaatakuje Hezbollah z całą mocą. O tym, że pełnoskalowa wojna między Izraelem a Libanem jest naprawdę blisko, informowałem Was na początku lipca. Wygląda na to, że Tel Awiw podjął decyzję, że to teraz jest najbardziej dogodny do ataku moment. Po całkowitym zakończeniu działań na południu IDF przerzuca swoje siły na północną granicę państwa, mogąc w pełni skoncentrować się na kierunku libańskim. Od tygodni gromadzi tam większe ilości sprzętu i żołnierzy. Po tym jak irański atak rakietowy okazał się dla Izraela absolutnie niegroźny, a tandem USA-Izrael udowodnił, że dalej rozdaje w regionie karty, że jego polityce nikt realnie nie jest w stanie się przeciwstawić, państwo żydowskie uznało, że upora się z kolejnym problematycznym sąsiadem. I tak Izrael poniósł już gigantyczne straty wizerunkowe na całym świecie. Zaatakowanie kolejnego państwa nic w ich sytuacji nie zmieni, bo światowa społeczność i tak już okrzyknęła Netanjahu mianem zbrodniarza. Skoro nikt nie jest w stanie przeciwstawić im się militarnie na całym Bliskim Wschodzie i skoro operacyjnie uwolnili się od wcześniejszych wyzwań, a także skoro nie da się już mieć gorszej reputacji, to czy to nie są idealne warunki do tego, żeby napaść na kolejny kraj? Kto wie, kiedy kolejny raz nadarzy się tak dogodna sytuacja? Może za 5 lat, może za 10, a może już nigdy. Wydaje się, że nieprzypadkowa jest też obecna wizyta Netanjahu w USA, do którego przywódca Izraela pojechał zdobyć poparcie dla swoich działań po obu stronach amerykańskiej sceny politycznej. Po spotkaniach z demokratami wybrał się też na Florydę do rezydencji Donalda Trumpa w Mar-a-Lago. Izrael pozostaje największym odbiorcą amerykańskiej pomocy, dlatego utrzymywanie dobrych relacji z obydwiema amerykańskimi partiami jest dla Izraela kwestią życia i śmierci. Potrafiący kalkulować Izraelici wiedzą, że Trump ma duże szanse na zwycięstwo w zbliżających się wyborach, dlatego poprawienie chłodnych relacji z Donaldem Trumpem ma dla nich olbrzymie znaczenie. Choć były prezydent powiedział dziennikarzom, że od zawsze miał z Netanjahu świetne relacje, to jednak faktem jest, że ich przyjaźń ostatnio osłabła. Trump ma podobno dużo żalu o to, że Netanjahu był jednym z pierwszych światowych przywódców, który pogratulował Bidenowi zwycięstwa w wyborach prezydenckich w 2020, Mimo że jako prezydent Trump znacznie przewyższył swoich poprzedników w spełnianiu życzeń Izraela. Przypomnę, że to właśnie Trump jako pierwszy uznał za stolicę Izraela Jerozolimę i obiecał przeniesienie tam amerykańskiej ambasady, co było olbrzymim policzkiem dla światowej społeczności muzułmanów. Do tej pory Jerozolima była podzielona porówno między Żydów a Palestyńczyków i nie było mowy o ustanawianiu tam izraelskiej stolicy. On zrobił dla nich ile nikt wcześniej, a oni tak szybko dzwonią pogratulować wygranej jego przeciwnikowi, który jeszcze do tego ukradł mu wybory? Jako człowiek z olbrzymim ego i bardzo małostkowy, Trump za takie numery potrafi się mocno obrazić. Wygląda na to, że choć armia dała już zielone światło do inwazji, to Netanjahu wciąż wstrzymuje się z decyzją. Zwróćcie uwagę, że Amerykanie wciąż nie ewakuowali swoich obywateli z Libanu. Oczywiście wszystkim odradzam jakiekolwiek wyjazdy do Libanu, ponieważ lada chwila może rozpocząć się tam pełnoskalowa wojna. Ograniczajmy ryzyko, ponieważ ona i tak będzie miała na nas wpływ, a na pewno na nasze portfele. Prawdopodobnie zapłacimy więcej na stacjach paliw, bo zdrożeje ropa. Do góry pójdzie złoto i umocni się dolar, który w czasach wojny uznawany jest za bezpieczną przystań. Ciężko określić, jak zachowa się bitcoin, bo tu nie ma zasady. Ja na wszelki wypadek dokupiłem trochę. Sytuacja na świecie jest dzisiaj na tyle niestabilna i wcale nic nie wskazuje na to, żeby się miała poprawić, że staram się dywersyfikować jak tylko mogę. Część oszczędności trzymam w żywej gotówce, część w złocie, część w bitcoinie, część w akcjach amerykańskich spółek, część nawet w nieruchomościach, a ostatnio nawet w zegarkach. Jako ciekawostkę powiem Wam, że ostatnio kupiłem swojego pierwszego Rolexa i nie zdecydowałem się na niego dlatego, że jestem próżny czy lubię błyskotki, ale dlatego, że uważam to za naprawdę dobrą lokatę kapitału. Właśnie na rynku miała miejsce spora korekta następująca po wielkich wzrostach cen zegarków z czasu wybuchu wojny na Ukrainie. Wolę kupować, kiedy jest przecena, a nie na szczytach. Zresztą długoterminowo i tak na nim zyskam, ponieważ tego typu zegarki, a jest to dość rzadki model, którego nie da się wejść do salonu i kupić od ręki, zyskują rocznie od 5 do nawet 15%. Gdyby coś się działo i straciłbym na przykład dostęp do moich pieniędzy na koncie, zawsze mam moje złoto, bitcoina, no i właśnie Rolexa i dzięki temu moja rodzina jest bezpieczniejsza. Jeśli kogoś interesuje temat zegarków inwestycyjnych, chciałby się dowiedzieć, ile można na nich zyskać, gdzie dostać te rzadkie i jakich nie kupować, to zapraszam Was teraz na rozmowę z ekspertem, z którym miałem okazję ostatnio porozmawiać i który wyjawia mi sekrety inwestowania właśnie w Rolexy, Audemary czy Patki. Naprawdę opłaca się posłuchać.
Michał, z Twojego doświadczenia, ile mniej więcej zegarki zyskują rocznie procent?
Wiesz co, jeśli wziąłbyś pod uwagę dłuższy okres czasowy, czyli tak przypuśćmy ostatnie 20 lat, to średnia wzrostu na zegarkach to jest od 7 do 15%, z czego te marki takie, że tak powiem, z górnej trójki, czwórki, no to jest średnio raczej 14-15% rocznie.
A Michał, te 3-4 marki, o których mówisz, to jakie będą konkretnie?
Patek Philippe, Audemars Piguet i Rolex. No to są takie główne marki, które się tak można powiedzieć, no inwestycyjnie się je traktuje w pewnym sensie. Oczywiście nie można podchodzić do tego, że zegarek to jest typowo tylko inwestycja. Jakby ona niesie za sobą dodatkowe jakieś korzyści, takie jak na przykład obcowanie z pięknym przedmiotem, możliwość nawiązywania kontaktów, tak jakby, wiesz, to są takie tematy poboczne, to jest trochę tak jak ze sztuką, no bo to jest taka, można powiedzieć, sztuka użytkowa, z której możesz korzystać na co dzień.
Jakbyś miał doradzać na przykład komuś, kto jeszcze nie ma żadnego zegarka, to jaki powinien gdzieś tam wybierać sobie na pierwszy?
Znaczy wiesz co, no tutaj to bardzo ciężko tak to ujednolicić, bo ilu ludzi, tyle jest typów różnych zegarków. No to trochę też zależy od stylu twojego życia, czy że tak powiem, prowadzisz aktywny styl życia, to powinieneś mieć coś bardziej typu tool watch, taki Rolex, który, że tak powiem, jest na przykład odporny bardziej na użytkowanie. No na przykład ty, no to jak najbardziej taki Patek Philippe na skórzanym pasku, no to idealnie jakby wpasowuje się w twój outfit i w to, jak żyjesz, więc ciężko to ujednolicić. No i druga sprawa, no to oczywiście jakim kto budżetem dysponuje, no bo to też jest jakby bardzo istotne, no bo wiadomo, no zegarek można mieć za 500 zł, a można mieć za milion, a można mieć za 5 milionów.
Ale z tej wielkiej trójki to chyba za 500 zł nic nie kupimy. Tutaj ceny zaczynają się od jakich kwot?
Jeśli mówimy o nowych zegarkach, no to zaczynają się w granicach powiedzmy Rolexy 30 tysięcy, no to można już kupić swojego takiego pierwszego Rolexa. Jeśli chodzi o Patka Philippa, no to trochę wyżej. No tutaj można pokombinować i na przykład kupić sobie coś bardziej vintage'owego.
Taki Patek, że tak powiem, najtańszy, to od ilu się zaczyna? Gdzieś w granicach 100 tysięcy?
Nie, nie. Jeśli chodzi o vintage'owe modele, zacznijmy od vintage'owych, no to na pewno można coś kupić koło 40 tysięcy, już to będzie fajny, taki klasyczny zegarek pod garnitur, powiedzmy.
A taki Nautilus, powiedzmy, kultowy?
No jeśli chodzi o Nautilusy, no to wiadomo, w zależności od stanu, czy to ma być nowy, czy używany zegarek, ale no tutaj już trzeba liczyć bliżej 350-450 tysięcy.
Właśnie, a propos, gdzie kupować takie rzeczy? To znaczy, ja wchodząc do salonu Patka albo Rolexa, mogę sobie wybrać, co chcę i od razu jakby zapłacić, tak? Nie wiem, przeciągnąć kartą czy dać gotówkę.
No jeśli chodzi o Rolexa, to są listy zakupowe i to tak działa, że do końca nie jesteś pewien, czy jesteś na tej liście nawet.
Okej, czyli możesz czekać 5 lat i nawet nie wiesz, czy jesteś zapisany.
Tak, i nie wiesz, czy dostaniesz ten telefon, czy go nie dostaniesz.
Albo jak będzie dzwonił, to czy odbierzesz?
W sytuacji, w której dzwonią, masz tam chyba tydzień na odbiór zegarka, czyli to jest takie, no, mało ekskluzywne, ja bym to tak to nazwał. No bo jeśli kupujesz towar ekskluzywny, to wymagasz jakiejś ekskluzywnej obsługi, a dla mnie to, że mam zapisać się na listę, na której nie wiem, czy jestem i czekać rok, a za rok na przykład może taki ten model wyjść z produkcji, już nie jesteś na tej liście.
Ale to chyba dzięki temu jakby podbija cenę, to znaczy No, zegarki, które w salonie kosztują 30 tysięcy, później na rynku wtórnym kosztują 2 razy tyle czasami.
Zgadza się, to znaczy teraz już sytuacja jest trochę inna. Dużo jest zegarków, które możesz kupić na przykład poniżej ceny detalicznej, czyli nienoszone zegarki są niektóre poniżej ceny detalicznej, niektóre się kupuje bez problemu w cenie detalicznej. No a są modele, które, że tak powiem, no, chodzą powyżej retaila. No ale no tutaj jakby te modele mają zamknięte listy albo mogą mieć czas oczekiwania na przykład 5 lat, czyli zakładając, że będziesz czekał na ten zegarek 5 lat i średnia wzrostu cen w Rolexie to jest tak od 8 do 15% rocznie, no to za te 5 lat i tak ten zegarek nie kupisz w cenie retail, która była w momencie zapisu, tylko tej, że tak powiem, <laughs> o połowę wyższej, czyli no, często się to nie opłaca. Czekanie nawet na zegarki nie opłaca się, bo teraz już te ceny nie są tak oderwane. No, był moment COVID-u i wojny na Ukrainie, gdzie te ceny były dużo wyższe, prawda? Wtedy był taki wystrzał, że ceny poszły mniej więcej 30% na wszystko do góry.
No tak, złoto, zegarki, nawet mieszkania, ludzie uciekali we wszystko z gotówką.
No, uciekali, a poza tym no, jednak zegarek to zawsze jest takie dobre, które w sytuacji awaryjnej możesz wziąć ze sobą. To nie jest dom, nie jest działka, że...
Celnik nie będzie mnie pytał, co to za 100 tysięcy w bagażniku w momencie, kiedy mam zegarek na nadgarstku.
No tak, tak. No zresztą to jest przedmiot osobisty i no jakby tutaj nie powinno to nikogo interesować, jaki masz zegarek, no stać się, ale jakby możesz go zawsze z sobą wziąć i to jest takie dobro, które czy pojedziesz do Stanów Zjednoczonych, do Hongkongu, czy gdziekolwiek w świecie, no to w każdym miejscu upłynnisz i to nie jest tak, że tutaj są jakieś duże marże, że nagle za połowę ceny, no to tak nie jest.
Jasne, a załóżmy, że coś się stało. Ja wyjechałem, mam takiego patka na nadgarstku. Ciężko jest go sprzedać? To znaczy, czy muszę mieć jakieś dokumenty, czy ja dostanę faktycznie tyle, ile gdzieś tam na Chrono 24 mogę sobie sprawdzić w internecie, czy dostanę o połowę mniej? Jak to wygląda?
To znaczy, no generalnie każdy zegarek jest tak zwany full set, czyli dokumenty są do niego, zegarek, pudełko i to jest full set. Można sprzedać i wtedy jest najdrożej.
I to wtedy jest najdrożej.
No wiadomo, jeśli jest bez dokumentów, również możesz go sprzedać, no ale oczywiście jest jakby obniżona cena o tą jakby utratę wartości przez to, że nie ma tych dokumentów.
No bo wtedy sprzedawca czy tam kupujący nie ma pewności, że na przykład nie pochodzi z kradzieży, prawda?
No tak, no ale z drugiej strony też jeśli ktoś podpisuje umowę kupna-sprzedaży i sprzedaje kradziony zegarek na swoje nazwisko, no to takie paserstwo, że tak się wyrażę. <laughs> Większość ludzi no, raczej nie sprzedałoby zegarka z takiego pochodzenia, a no zdarza się no, gdzieś przy przeprowadzce tak dalej, no niektórzy klienci po prostu nie przywiązują do tego wagi, że tak powiem.
Tylko gdzieś tam raczej zgubili dokumenty.
No ale dobrze mieć, zawsze też jest opcja wyrobienia tak zwanego ekstraktu. Czyli jeśli zegarek jest starszy na przykład niż tam 5 lat, możesz jakby wysłać go i wtedy wyrabiają taki duplikat dokumentu. Nie jest to drogie i jest do zrobienia. A jeśli wrócić do tych cen zegarków, o które mówisz, no to jakby no nie jest tak, że to jest 50%. Wiadomo, Chrono pobiera swoje prowizje i tak dalej. Oczywiście jeśli sprzedajesz sam jako osoba prywatna na rynku wtórnym, no to dostaniesz lepszą cenę, jeśli znajdziesz kupca, no ale musisz na niego jakby poczekać.
Ale najczęściej takie osoby trafiają do dealera takiego jak ty, tak? Pośrednika, który łączy klientów z różnych środowisk i z różnymi potrzebami.
Tak. Zgadza się, no zgadza się. No jakby w firmie zawsze jest łatwiej, prawda? No i też jakby jest drugi aspekt tego, że ludzie po prostu czują się bezpieczniej, tak? No bo jakby firma, od firmy kupując zawsze jakby masz większe bezpieczeństwo takiej transakcji. Ale nie jest to tak, że ktoś na przykład kupuje Patka Filipa i żeby go sprzedać następnego dnia, no to nagle 50% traci. To nie ma tak.
Tak to nie wygląda.
Tak to nie wygląda, no wiesz co, no ja się często spotykam na przykład z takimi stwierdzeniami, co za wariat kupuje na przykład zegarek za 100 tysięcy. Tylko tak, kupujesz zegarek za 100 tysięcy, a kupujesz, nie wiem, fajne auto za 300 tysięcy. Ile to auto będzie warte za 5 lat?
No połowę mniej.
Połowę mniej. A twój zegarek ile będzie wart? Kilkadziesiąt procent więcej.
A utrzymanie zegarka też nie kosztuje tyle, prawda? No bo samochód na bieżąco trzeba serwisować, tankować, zmieniać opony.
Tak.
No w zegarku, no to czasami oddasz go do wyczyszczenia, czy...
Znaczy powiem... Tak. No jeśli chodzi o to, no to na przykład pierwszy serwis w Rolexie zalecany jest po 7-10 latach. Koszt zwykłego serwisu autoryzowanego, takiego, że dostajesz kolejne 2 lata przedłużonej gwarancji, to jest w granicach 3-3,5 tysiąca. Czyli to nie są jakieś, że tak powiem, kwoty, które porażają, jeśli stać cię na zegarek, powiedzmy tam za 50-60 tysięcy, nie?
A słuchaj, a co wpływa na wzrost wartości zegarków? Czemu jedne zyskują, a inne nie, albo wręcz tracą? Co jest tym wyróżnikiem?
To znaczy, jeśli chodzi o Rolexa na przykład, tak, no to wiadomo, każdy zegarek w dłuższej perspektywie czasu będzie rósł. Pytanie, czy będzie rósł więcej, czy mniej, czy na przykład ta inwestycja szybciej się zwróci.
To które rosną najbardziej? To znaczy ja chcę się dowiedzieć, czym się sugerować przy zakupie.
Rolex generalnie jest tak naprawdę królem tarcz, ponieważ bardzo dużo jakby Rolexów wychodzi w tym samym modelu, na przykład Datejustie czy Daytonie, ale wyróżniają ich tarcze. Mamy na przykład tarczę z meteorytu, z masy perłowej.
U ciebie jest na przykład zielona tarcza na złotym zegarku.
Takim przykładem, jak to może wpłynąć na wartość zegarka, najlepszym i takim najbardziej obrazującym jest Oyster Perpetual w wersji 41, gdzie na przykład klasyczna wersja z czarną tarczą kosztuje średnio na rynku około 34 tysięcy złotych, ale na przykład jeśli miał być ten sam zegarek w wersji turkusowej, Tiffany Blue tak zwane, tak to nazwali, ale <laughs> tak naprawdę to nie jest ten kolor. No to te zegarki kosztują już około 95 tysięcy, a w piku kosztowały 150 tysięcy. Kolor tarczy wpływa na to, że jeden zegarek będzie 3 razy droższy od drugiego. Rzadkość po pierwsze i ciekawość materiałów, na przykład onyksy, meteoryty, masa perłowa, czy ciekawe kolory, zielony, niebieski też jest bardzo pożądany, jeśli chodzi o zegarki. I w sytuacji na przykład, w której mamy kolor zielony i taki kolor wychodzi jakby z produkcji, czyli zawsze jest co roku jest pewna zmiana w gamie. Więc znikający taki kolor, który był pożądany na rynku, dużo zyskuje wtedy na wartości. No to czasem to są 30%, 35%.
Zanim przejdziemy do oceny mojego zakupu, chciałbym jeszcze Cię zapytać o takie trzy najpopularniejsze w chwili obecnej, najbardziej gorące Rolexy, nie wiem, na przykład z serii GMT,
Najbardziej pożądane Rolexy to oczywiście są wersje stalowe, bo są dostępne jakby dla większego rzeszy klientów, tak?
czyli trochę jak z kawalerkami, tak, że te małe metraże szybciej schodzą, bo są po prostu bardziej dostępne.
Tak, tylko że no niestety wpływa to potem na to, że są tak bardzo pożądane, że ich ceny po prostu szaleją. I
Czyli to dobrze, że ja się zdecydowałem na stalowy.
tak, stalowy, ale z białego złota jest pierścień karbowany, więc nie jest do końca stalowy. A jeśli wracając do twojego pytania, jeśli chodzi o te najbardziej pożądane, no to na pewno Daytona Panda w wersji stalowej. Później jest Pepsi, no to jest też jeden z najcięższych modeli tak dostępnych na rynku. No, nie pamiętam, kiedy ostatnio słyszałem, żeby w ogóle kogoś wpisali na listę na ten model. Myślę, że czasy oczekiwania to są w granicach 5 lat, jeśli w ogóle ci się uda dostać na tą listę.
Okej, bo na takiego zwykłego Submarinera to powiedzmy jest ze 2 lata, tak?
Z tego co wiem, to jeśli masz historię zakupową i kupiłeś coś, co nie jest do końca jakby opłacalne, no to wtedy łatwiej i wtedy cię wpiszą, ale jak przyjdziesz po prostu na tej zasadzie, że wchodzę i chcę Submarinera, no to nie każdego zapiszą, a raczej większości osób nie zapiszą. No to jest też pewnego rodzaju wywiad z tobą prowadzony, czy ty, bo jakby dealerzy w sklepach też są zainteresowani tym, abyś ty chciał kupić zegarek dla siebie, a nie po to, żeby go przeflipować, tak? Trochę jak z nieruchomościami.
Mhm. No tak, bo to im psuje markę.
To trochę psuje markę, trochę napędza rynek, no bo to też jest tak, że przez to, że coś jest niedostępne na rynku, to ludzie chcą to mieć, tak?
No tak, to buduje tą cenę i to jest ta genialna polityka właśnie, czy w Patku, czy w Rolexie, że no nie da się wejść, nieważne jak jesteś bogaty i kupić coś z marszu, trzeba czekać i to wszystkich zrównali.
No tak. Tak. No tak, no jeśli chodzi o Rolexa, no to powiedzmy ta produkcja rocznie to jest około 1 200 000.
Jeśli chodzi o Patka Philippa, to się zamyka w 50 tysiącach, z czego tych modeli, że tak powiem, hype'owych, no to pewnie jest 40-30 tysięcy na świat.
A pozwól, że wejdę Ci w słowo odnośnie mojego Rolexa. To jest wersja chyba Wimbledon, prawda? Jedna z najpopularniejszych, na przykład najpopularniejsza chyba w Wielkiej Brytanii, z tego co czytałem.
Tak.
Co możemy powiedzieć o tym konkretnym modelu?
To jest Datejust 36 na bransolecie Jubilee z karbowanym bezelem z białego złota. To jest bardzo ciekawa tarcza, tak dobrze mówisz. No, oczywiście w Wielkiej Brytanii jest jakby najbardziej popularny ze względu na to, że Rolex jest jakby mierzy czas na Wimbledonie, tak? I to jakby ta współpraca trwa już 40 kilka lat, bodajże 46. I w 2009 roku wypuścili dla upamiętnienia tego turnieju właśnie tą tarczę w wersji szarej z zielonymi indeksami, nawiązującymi do kortów trawiastych. No, po pierwsze jest bardzo ładna, pasuje do garniturów.
To prawda, pasuje do garniturów.
No, jeśli chodzi tak o taki twój ubiór i do koszul, zdecydowanie lepiej sprawdza się właśnie tutaj Datejust niż na przykład Submariner, bo jest bardziej eleganckim, biżuteryjnym zegarkiem, prawda?
No tak, ja rzadko kiedy nurkuję czy skaczę ze spadochronem, dlatego się zdecydowałem. Natomiast słuchajcie, ja mam dość wąski nadgarstek, dlatego też wybrałem tarczę 36 mm, a nie 41, bo u mnie po prostu ta 41 ginie, ja mam nadgarstki dziecka i ten się lepiej prezentuje. Czy już ostatnie pytanie na dzisiaj, czy jest różnica, jeżeli chodzi właśnie o wzrost wartości, o cenę, jaką będę mógł później uzyskać odsprzedając, między 41 a 36, czy tutaj jakby to nie gra roli?
Wiadomo, no 41 jest bardziej popularnym rozmiarem dla mężczyzny, no bo jednak 36 jest takim uniseksem. Też dużo kobiet jakby lubi nosić 36 ze względu na to, że wygląda oversize'owo. Chociaż trend na dzień dzisiejszy jest taki, że wraca się do mniejszych zegarków. Odchodzi się jakby od takich busol, dużych zegarków, więc Rolex dobrze na tym wygrał, bo kiedy większość takich marek, no powiedzmy topowych, szła w duże rozmiary, oni spokojnie jakby... Moim zdaniem generalnie tym, co Rolexa wyróżnia, jest to ta taka stałość. Jakby oni nie podlegają trendom i wiedzą, że mają dobry produkt i po prostu go robią od lat. I czy ten zegarek, powiedzmy, masz z tego roku, czy na przykład weźmiesz sobie Datejusta z, nie wiem, tam 20-letniego, no tu nie ma wizualnej różnicy. I ty wiesz na przykład, że przekazując, nie wiem, synowi za 15 lat ten zegarek, on nadal będzie aktualny. To nie będzie tak, że to już będzie niemodne, nieinteresujące, czy jakieś, że tak powiem, odbiegające od tego, co Rolex robi w danej chwili, więc to jest taka magia trochę Rolexa i tego, że oni jakby no, dbają o swój wizerunek i o to, żeby być Ponadczasowi. O.
Dziękuję, że podzieliłeś się tymi wszystkimi informacjami z nami dzisiaj kompletnie nieodpłatnie, a Was zapraszam na Instagrama i TikToka Michała. Znajdziecie go w opisie tego filmu, także zapraszamy. Jeżeli ktoś chce się dowiedzieć więcej, to myślę, że to świetne źródło dodatkowych informacji. Wielka to była przyjemność i mam nadzieję do kolejnego zobaczenia. Gdybyście mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzach, jak ich będzie dużo, to najwyżej zrobimy drugą część, gdzie już przez godzinę Cię przesłucham na podstawie właśnie pytań z komentarzy.
Bardzo chętnie. Dziękuję bardzo.
Dzięki.